Mamy dzisiaj kolejną, e, kolejną rozmowę o ojczyźnie. Tym razem będzie to wystąpienie e, pana pułkownika Piotra Wypija. Będzie to e, wystąpienie, e, odczyt czy prelekcja e, dotycząca służb specjalnych w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli po zmianie, zmianie ustrojowej i transformacji gospodarczej. Otóż, proszę Państwa, z punktu widzenia nauk politycznych, które no, reprezentuję, bo się nimi zajmuję na, na bieżąco, nauk, znaczy służby specjalne niewątpliwie zawsze interesowały politologów, ale jeżeli chodzi o Polskę, to dopiero od niedawna tak naprawdę zaczęły się takie, można powiedzieć, badania naukowe stricte poświęcone właśnie służbom specjalnym, ich, że tak powiem, miejscu w, w systemie politycznym oraz ich miejscu, że tak powiem, no, nazwijmy to najogólniej, w, w strukturze społecznej czy w systemie państwa. Oczywiście to też zależy od rodzaju, <clears throat> nazwijmy to, państwa, czy od filozofii państwa, bo żeby Państwa tutaj z kolei nie zanudzać, jeżeli traktujemy, jeżeli podchodzimy do instytucji państwa, no na przykład jeżeli jest dyktatura, no to inaczej wyglądają służby specjalne. Jeżeli są struktury demokratyczne, system demokratyczny, to służby specjalne też inaczej funkcjonują. Są też państwa, które, jakby powiedzieć, w, w których te służby specjalne no, z powodu różnych okoliczności zyskały, jakby powiedzieć, na, na znaczeniu o wiele więcej niż powinny znaczyć. Takim przykładem jest choćby współczesna Rosja, gdzie były pułkownik K G B, czyli służb specjalnych rosyjskich, jest obecnie u władzy jako prezydent państwa, gdzie w zasadzie cały aparat państwowy jest obsadzony, że tak powiem, przez właśnie były służby specjalne, czyli K G B, ale też wywiad wojskowy. <clears throat> Takim państwem jest na przykład Izrael, który ze względu na na przykład syndrom oblężonej twierdzy, no bo oni mają taki syndrom oblężonej twierdzy, o, o, okrążenia, że tak powiem, przez kraje arabskie, też te służby specjalne są, jakby powiedzieć, rozdęte do, powiedzmy, granic prawie że niemożliwości. Są takie państwa, niektóre jak na przykład państwa w, w Ameryki Łacińskiej, gdzie też te służby specjalne bardzo często więcej znaczyły niż powinny, niż powinny. Ale niemniej jednak faktem jest, że obecnie w Polsce no są naukowcy, jest były minister spraw, były minister Zbigniew Siemiątkowski, który obecnie jest już profesorem, zrobił habilitację właśnie z, ze służb specjalnych. Są dość dobrze, była przyjęta w świecie naukowym oczywiście i zajmuje się teraz tym naukowo. Jest senator tutaj z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, profesor Ryszard Terlecki, który napisał bardzo ciekawą historię służb specjalnych w Polsce, czyli U B i S B, dociągnął do, do, do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jest wreszcie profesor Andrzej Zybertowicz na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu, który był zresztą doradcą też prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który to profesor Zybertowicz tutaj zajmuje się badaniem służb specjalnych, no, od strony socjologii przede wszystkim, to tak zwanej socjologii polityki, no bo profesor Zybertowicz jest socjologiem, prawda? I, i można te służby specjalne badać właśnie w sposób naukowy. Na ten temat powstają różne, e, powiedzmy, e, monografie naukowe i prace, nie tylko w Polsce, ale oczywiście w Rosji, ale tak samo w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i obecnie jest to jeden z nurtów, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo mnie to interesuje z punktu widzenia naukowego, właśnie badanie służb specjalnych jako w kontekście funkcjonowania, że tak powiem, państwa jako instytucji oraz w kontekście systemu politycznego, prawda? I tego można by dużo tutaj wymieniać. Najważniejsi tutaj e, współcześni badacze, e, to powiedziałem. E, Także odczyt pana pułkownika no nie ma, nie będzie miał, miał charakteru naukowego, ale, ale w, w, no, wyłożył tutaj e, książki, proszę państwa, które e, niewątpliwie warto przeczytać, jeżeli ktoś by się e, tym interesował. Niektóre są pisane właśnie przez byłych, e, na przykład tutaj M I pięć, czyli Nigel West, były pracownik angielskiego wywiadu. Bardzo ciekawie opisał, ja to czytałem, dlatego to polecam. Bardzo ciekawie opisał struktury, że tak powiem, funkcjonowania właśnie angielskiego wywiadu i to nie od strony sensacyjnej, prawda, na zasadzie agent jego, jej królewskiej mości, prawda, tylko od, to jest to praca naukowa w zasadzie omawiająca struktury, podział, charakterystyka działalności i tak dalej, i tak dalej. No, takich prac jest sporo, ale oczywiście są też książki sensacyjne typu James Bond, prawda, które też zajmują miejsca, miejsce w, w powiedzmy W, w kulturze masowej. W Polsce w okresie przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem mieliśmy takich parę filmów, że tak powiem, które, czy seriali filmowych, które sławiły, że tak powiem, czy milicjantów, czy S B ków. Właśnie milicjantów chyba. Był jeden, z, był jeden, e, chyba dwa seriale, prawda? E, takie omawiające. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku też było parę i seriali, i filmów omawiających, powiedzmy, no, pogranicze służb specjalnych, policji, e, prawda, i, i, i tego typu zagadnień. Są to ciekawe zagadnienia, proszę Państwa, niewątpliwie. E, Anglicy twierdzą właśnie, że e, e, zawód ten jest, jak oni mówią, drugim najstarszym zawodem świata. <laughs> Prawda, bo e, oprócz tego pierwszego, e, szpiegostwo, że tak powiem, jest e, drugim właśnie takim najstarszym zawodem. E, I e, wzbudza, e, wzbudza niewątpliwie właśnie oprócz, e, oprócz, że tak powiem, finansów, oprócz e, erotyki, oprócz e, prawda, polityki, działań politycznych, e, służby specjalne, a zwłaszcza ich styk e, z zakulisową, zakulisowo pojmowaną polityką, e, bardzo często właśnie budzą, no zresztą zrozumiałe, zainteresowanie, e, połączone oczywiście z sensacją. Zawsze jest to, gdybyśmy, proszę Państwa, na przykład wzięli historię polskiego wywiadu w okresie międzywojennym, a powstały takie prace, właśnie tutaj polecam e, profesor Andrzej Pepłoński. E, on zresztą pracuje na, dawniej to była Wyższa Szkoła, e, Wyższa Szkoła Pedagogiczna w Słupsku, obecnie to jest Akademia Środkowo-Pomorska. Profesor Pepłoński zajmuje się historią polskiego wywiadu. Polecam Państwu te książki, one są oczywiście napisane w oparciu o rzetelne źródła naukowe i gdybyśmy te książki chcieli przerzucić i przeczytać, o właśnie, na przykład wywiad Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, ale nie tylko, okres międzywojenny. I muszę Państwu powiedzieć, że w tego typu opracowaniach naukowych znajduje się, że tak powiem, kopalnia, no, nazwijmy to scenariuszy filmowych do, że tak powiem, filmów sensacyjnych na pewno. Także nie będę już dłużej Państwa zanudzał. Bardzo proszę, panie pułkowniku, przedstawić się i zainteresować.